A u nas dzisiaj nie tylko kalendarz adwentowy, moi drodzy, ale również i kalendarz księżycowy. I to odnośnie tego, jak pielęgnować nasze brwi. Podobno ma to ogromne znaczenie, kiedy je regulować i jak to robić. I to zależy od faz księżyca. No to właśnie teraz już porozmawiamy z Iwoną Karyś, kosmetyczką. Witaj serdecznie.
Dzień dobry.
No to co takiego jest w tym kalendarzu księżycowym? Na czym to polega?
Głównie chodzi o to, że istnieją takie dni, w których bodziec, czyli podcinanie bądź usuwanie włosa, powoduje jego powrót bądź zaprzestanie odrastania. Natomiast sięgając tu po pensetę,
A właśnie dlaczego przycinasz, a nie wyrywasz pensetą?
wyrywam tylko takie naprawdę najdłuższe, jeżeli już mam odbudowaną brew, natomiast przycinam i usuwam właśnie naciągając precyzyjnie. To jest w zasadzie bezbolesne. Tutaj można zapytać tylko osoby, która siedzi, czy faktycznie odczuwa jakikolwiek ból, ale no, trzeba to sprawdzić, żeby przekonać się, że faktycznie palce.
Boli czy nie? Nie.
Chodzi o naciąg skóry. Te ascendenty najbardziej wpływają na farbowanie i na przycinanie. Zaobserwowałam to 13 lat temu.
Czyli generalnie masz pracę przez 15 dni w miesiącu.
Nie, dlatego że już te panie, które są odbudowane, mogą przyjść w ten dzień stopujący i dłużej chodzić w kształcie.
Nie.
To też jest fantastyczne, bo
Niesamowite są te rzeczy, które opowiadasz.
Naturalnie o brwiach.